Model przedstawia technologię wykonania i montażu wraz z nasuwaniem obiektów nadszybia i wieży wyciągowej dla kopalń Lubina i Polkowic. Wykonany został na wystawę osiągnięć polskiej myśli badawczej, która odbędzie się w marcu w sześćdziesiątym ósmym roku w Warszawie w Komitecie Nauki i Techniki. Dla dokonania montażu i przesunięć budynku nadszybia i wieży wyciągowej niezbędnym jest demontaż budynku maszyny wyciągowej tymczasowej, nasunięcia wieży ostatecznej na, na miejsce montażu i przesuwamy cały budynek nadszybia wraz z urządzeniami na miejsce ostatecznej pracy budynku nadszybia.
I jak się panu ten model podoba, panie dyrektorze?
No to jest rzeczywiście piękna, fascynująca technicznie rzecz. Przesunąć tak olbrzymi ładunek, tak olbrzymi ciężar budynku na dość znaczne odległości. Uważam, że to rzeczywiście jest wspaniałe osiągnięcie techniczne.
Ale ja poprosiłam pana tutaj na rozmowę nie tylko dlatego, ażeby podziwiać ten model, ale chciałam pana poprosić o pana opinię o autorze, głównym autorze tego projektu, którego pan zna od wielu lat. Co pan o nim sądzi?
Tak, wiem, że autorem tego projektu jest kolega Wacław Minta. To jest